Witam się z Wami w nowym filmie. Jakiś czas temu byłam na dużym evencie Perfumerii Sephora, gdzie mogłam poznać wszystkie nowości i stwierdziłam, że sobie te produkty makijażowe przetestujemy. Oczywiście będzie tutaj też trochę pielęgnacji, pokażę Wam krem, na którym uwielbiam pracować jako makijażystka. Właśnie, bym zapomniała o najważniejszym. Mam teraz dla Was kod rabatowy do Perfumerii Sephora i słuchajcie, on działa również na kalendarze adwentowe. Zamieszczę Wam tutaj zaraz takie moje trzy top. Linki do nich znajdziecie w opisie pod filmem. Ten kod działa też na inne produkty w Perfumerii Sephora, ale to już wszystkie szczegóły Wam zamieszczę. Także jeśli macie ochotę skorzystać, to polecam. Uważam, że to teraz w sumie dobry czas na zakup też prezentów dla bliskich. Pokażę Wam też dwa świetne zestawy, które są w naprawdę dobrych cenach. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od podpięcia włosów i pielęgnacji. I pierwszy produkt to Serum Beauty of Joseon. To serum ma nie tylko nawilżać naszą skórę, ale też ładnie wyrównywać koloryt, pomagać w walce z przebarwieniami. I ja sobie taką niewielką ilość nałożę na skórę. Moja skóra dzisiaj jest zdecydowanie przemęczona i potrzebuje tego nawilżenia. A jeśli chodzi o nawilżenie, to zaraz porządnie ją rozświetlimy. Będziemy używać jeden z moich ulubionych kremów w pracy, który ja już bardzo dobrze znam. I tak sobie jeszcze delikatnie wklepię. Mam tu jeszcze od tej marki S P F. W ogóle ja wcześniej markę Beauty of Joseon kojarzyłam właśnie z tych kremów z filtrem. Tu mamy wersję taką Aqua Fresh. Jeżeli to będzie jeszcze lżejsza formuła, jak ten ich klasyczny wariant, może Wam go wrzucę tutaj na ekranie, żebyście mogły zobaczyć, o który mi chodzi. Sprawdzę sobie tylko na dłoni. Bo tutaj chciałabym raczej uniknąć dzisiaj nowego kremu S P F. Nigdy nie wiem, jak on mi się zachowa, wiecie, pod makijażem. I wolałabym użyć coś sprawdzonego. Formuła się wydaje bardzo przyjemna. Jest em, taka lejąca, ale zostawia bardzo ładne glow też na skórze. Szybko się rozprowadza. Zobaczymy tylko, czy ten krem nie będzie się rolował. Na razie niczego takiego nie zauważyłam, ale tak jak wspominałam, my sobie już przejdziemy do tego jednego z moich ulubionych wariantów, jeśli chodzi o szczególnie skóry suche, normalne, dojrzałe, ale ja też przy mojej skórze mieszanej lubię aplikować ten krem szczególnie pod takie cięższe podkłady. I to jest oczywiście Magic Cream od Charlotte Tilbury. Zobaczcie tylko, jakie glow robi ten krem. No i też pięknie wygląda. Super, bo mamy tutaj opakowanie refill, możemy później sobie tylko dokupić wkład do tego kremu. Od razu możecie zobaczyć, jakie glow robi się na skórze.
A moja jest teraz naprawdę przesuszona. Ja na tym kremie od Charlotte uwielbiam pracować. Te podkłady tak pięknie na nim wyglądają. W takich makijażach zimą ten krem się również bardzo przydaje. I jeśli chodzi o ten krem, to wystarczy naprawdę niewielka ilość, szczególnie w przypadku skóry mieszanej. W paczce nie było podkładu, tylko krem B B albo C C od Erborian, ale był bardzo jasny kolor, więc już użyję sobie resztkę mojego sprawdzonego wariantu. Jak widzicie, próbuję wydłubać tę resztkę. To jest oczywiście podkład od Haus Labs, który uwielbiam. Standardowo w opisie znajdziecie linki do wszystkich produktów, także śmiało korzystajcie, wiecie, że ja o to dbam. Nałożę sobie ten podkład na skórę i już do Was wrócę. Zazwyczaj nie nakładam w taki sposób podkładu, ale resztka rządzi się innymi prawami. Ostatnio najczęściej w ogóle sięgam po podkłady w pudrze, ale wiecie co, to trochę też z lenistwa i z racji tego, że je się aplikuję bardzo szybko, ponieważ ja na nie nie nakładam już e, pudru. Puder aplikuję wtedy tylko pod oczy, ponieważ tam mam korektor mm, i chcę jakby zminimalizować ryzyko zbierania się tego produktu oraz odbijania tuszu. Jak Wam się odbija tusz pod oczami, to spróbujcie ten obszar bardzo delikatnie przypudrować, ponieważ ten tusz w kontakcie z czymś tłustym, mokrym się często rozpuszcza. Jeśli chodzi o moje czoło, to widać, że jestem świeżo po kolorze. <laughs> Jeszcze mam tutaj farbę, ale spokojnie, to się później łatwo mi płynem dwufazowym usunie. W sumie mogłam to zrobić przed nagraniami, ale nie chciałam takiego efektu, wiecie, tłustych włosów. Kończę nakładać podkład i mam tu do testu naprawdę fajny bronzer i róż w płynie. I dopiero zobaczyłam, że do testów miałam tutaj jeszcze odłożony pędzel Sephora Collection, ale w sumie użyjemy go do bronzera albo do różu. Ja już bardzo dobrze znam ten pędzel, to jest numer zero sześć. On fajnie sprawdza się właśnie do podkładu, do różu i bronzera. Możemy naprawdę dużo nim zrobić, do pudru też się sprawdzi. Teraz, jeśli chodzi o bronzery, takie wiecie, takie kremowe, to mam tutaj wariant od Benefit, odcień dokładnie Original Bronzing Balm. O, to może być fajne. Makeup by Mario ma takie, faj-, ma takie genialne balsamy brązujące, które ja uwielbiam. W środku opakowania jest lusterko, ale wiecie co, nie wiem, czy wy to zobaczycie tutaj w kamerze. Są takie lekko połyskujące drobinki.
Widzicie? Ok, zobaczymy, jak będzie wyglądał na skórze. Wezmę sobie ten pędzel Sephora, tylko trochę go ubrudzę podkładem. Ja nie lubię takimi bardzo czystymi narzędziami pracować, jeśli chodzi o aplikację bronzera, ponieważ łatwiej sobie zrobić plamę i ja lubię sobie na ten pędzel trochę podkładu nałożyć. Ok, pędzel ubrudzony, możemy działać. Sprawdzamy ten Beauty Balm. Najpierw na dłoń. Ładny odcień, nie jest za chłodny. Pewnie będzie też bardzo łatwo się aplikował. No i jedziemy. Ja z bronzerem nie lubię schodzić za nisko. Wydaje mi się, że to będzie kategoria produktów. Ciężko sobie zrobić nim krzywdę. Chociaż wiecie, światło mi się tu odbija, żebym ja zaraz z sinym polikiem nie skończyła. Kolor jest bardzo ładny. Nie jest, wiecie, taki pomarańczowy, za ciepły. Troszkę rozblenduję. Tutaj mi się trochę nie podoba, jak go nałożyłam. Ale bardzo ładnie wygląda. Chyba się polubimy. Także jeśli lubicie takie delikatniejsze produkty, to myślę, że Wam się spodoba. Bardzo ładnie stapia się ze skórą. Naprawdę. Benefit robi to dobrze, trzeba przyznać. Zaraz skończę ocieplać resztę twarzy i do Was wrócę. Jeszcze trochę tego bronzera dodam sobie na powieki i w kierunku skroni. Ja się tak, słuchajcie, spinam czasami podczas malowania, a później się dziwię, że mnie plecy bolą. Jakoś luźniej muszę to robić. Źle też siadam na krześle często, wiecie, podwijam nogi pod siebie. Nie jest to dobre i siedzę w wymuszonej pozycji, także teraz staram się siedzieć na takim brzegu krzesła, żeby nie mieć o takiej pozycji, bo najczęściej taką mam pozycję podczas makijażu. Chcę zacząć o to dbać. Kiedyś jak mi Mariusz zdjęcie zrobił, jak ja zobaczyłam, jaką mam pozycję, jak się maluję, to byłam przerażona. I faktycznie już wtedy się tak spinam cała. Jeszcze nie wiem, czy Wam pokazywałam, jak to opakowanie wygląda. Tutaj są takie żłobienia, ale balsam jak na razie wrażenie mega. Super się nim pracuje. I te drobinki też na skórze nie są widoczne. Także to akurat na plus. Ale bardzo ładnie odbija światło. I tu słuchajcie, mam jeszcze taki świetny zestaw od marki Rare Beauty. Uważam, że te zestawy to jest genialna opcja, po pierwsze, do przetestowania kosmetyków, jeżeli nie jesteśmy czegoś takie na maksa pewne, ale to jest też super rozwiązanie na prezent dla bliskiej osoby. Tutaj jeśli chodzi o zestawy, będziemy mieli jeszcze zestaw pomadek, masełek od Tarte. Można to sobie kupić z koleżanką i deal tu jest niezły, ponieważ trzy są gratis tak naprawdę. Płacicie za trzy i trzy macie gratis. Też y, można każdemu tak naprawdę wrzucić na prezent. Myślę, że tutaj też będą odcienie bardziej beżowe, różowe, zresztą z tyłu widzę dokładnie. A każda z nas, wiadomo, lubi co innego. W tym zestawie mamy róż, I perfumy od Rare. Ja te perfumy próbowałam i muszę przyznać, że one naprawdę ładnie pachną, ale zobaczcie, jaka cute jest ta miniaturka. Mega. Zobaczmy jeszcze, w jaki sposób się je nakłada. One są z kuleczką. A trochę dodamy. A co? Super opcja do torebki, czy wiecie, do zabrania w podróż. Naprawdę fajne. Są w nich takie waniliowe nuty, ale uroczo to wygląda. Dobra, teraz róż od Rare w odcieniu Happy. Bardzo ładny, taki różowo, trochę morelowy też róż. Ja znam te róże od Rare i ja wiem, że one mają mega mocny pigment, także nie polecam Wam nakładać ich bezpośrednio z opakowania, jeśli nie macie wprawy w dobrym blendowaniu, a jeśli chcecie po prostu mniej pracy, to nałóżcie go sobie na dłoń albo na paletę. Dobrze trzeba rozetrzeć i dopiero później aplikować na pędzel, żeby nie nałożyć zbyt dużej ilości. Po co sobie utrudniać? Ja mam tutaj paletę metalową i na tę paletę sobie wszystko wykładam. Bardzo mi się podoba odcień tego różu. No i blenduję na pędzelku i też celowo nie nakładałam jeszcze korektora. Korektor nakładam zazwyczaj po bronzerze, po różu. W razie czego wiecie, jak coś pójdzie nie tak, to sobie będę mogła ten błąd łatwo naprawić. I teraz wtłaczającym ruchem nakładam róż, ale ładnie wygląda. Taki zdrowy polik. Będzie idealny do cieplejszych typów urody. Ja go nie oszczędzam. Nawet tak więcej pod oko nakładam wszystko korektorem, za moment wyrównam. Mi też się podoba, jak ten róż spod korektora lekko przebija. Tym pędzlem Sephora się go naprawdę super nakłada. No i niewielka ilość standardowo jeszcze na nos. Muszę przyznać, że ten róż pięknie wtopił się w bronzer. W ogóle te produkty ze sobą świetnie się połączyły. Mam tutaj jeszcze do testów korektor od marki Estée Lauder dwa C odcień. Zobaczymy, czy on nie będzie dla mnie za jasny. I tak nie wiem, czego się spodziewać, czy go nakładać dużo. Mi się wydaje, że ja kiedyś już miałam ten korektor. Ale ten odcień chyba będzie ok. Wezmę pędzelek, może w razie czego taki większy. I nałożymy go pod oczy. Tak, niewielka ilość wystarczy. Muszę przyznać, że naprawdę ładnie wygląda na tej skórze pod oczami. Tu jeszcze go nie mam, tu jest zaaplikowany korektor, tylko nałożyłam go serio w takiej niewielkiej ilości. Zajmę się teraz drugim okiem. Ja już poza kamerą e, przypudrowałam sobie buzię, ponieważ chcę przetestować bronzer od Kosas. Jeśli chodzi o ten rok, to bardzo często stosowałam ich róż odcień Aha, i już zapomniałam odcień. Zaraz Wam się na ekranie pojawi. Sprawdzę go dokładnie. Mam jeden na myśli, ale nie mam stuprocentowej pewności, także wolałabym, żeby on tutaj na ekranie się Wam pojawił. A do testów mamy teraz bronzer. On jest wypiekany. Też ma w sobie takie lekko opalizujące, mikroskopijne drobinki. Ja takie bronzery lubię, ponieważ one mega naturalnie wyglądają na skórze i ta formuła często w nich jest taka jedwabista, rozprowadzają się z łatwością. Także biorę sobie teraz taki większy pędzel i trochę opalę mo- O, on jest dosyć mocny. Opalę moją twarz. Tak, to jest bronzer z tej kategorii rozświetlającej, ale zobaczcie, jest mocny. Ok? Przesadziłam, przesadziłam, nie sprawdziłam na dłoni, mój błąd, zagalopowałam się. Ale to nic, weźmiemy sobie pędzelek po pudrze i to rozetrzemy. Wszystko się da uratować. Trochę podkładu w pudrze i naprawimy to. O, już lepiej to wygląda, ale odcień jest ładny. Jak widzicie, z bronzerem trzeba uważać. Ma bardzo dobry pigment. A podoba mi się, jak wygląda na skórze, że jest ten blask w nim. Policzki sobie go teraz nałożymy takim precyzyjnym pędzlem. On ma w sobie, słuchajcie, trochę takich czerwonych podtonów. Niewielką ilość tego bronzera nałożę na policzki. Wzięłam go za dużo. On jest naprawdę mocny. Może w sumie trochę jaśniejszy odcień byłby lepszy dla mnie teraz, jak nie jestem taka opalona. Bardzo łatwo się przykleja do skóry. Wszystko sobie jeszcze pięknie rozblenduję. Trzeba uważać przy aplikacji, naprawdę mikroskopijne ilości. Ja ze względu na przyzwyczajenie do bronzera, który używam na co dzień, mam już taki ruch trochę wyuczony i zapominam się. Powinnam zdecydowanie mniejszą ilość nałożyć na pędzel. Też zawsze powtarzam, że człowiek się najlepiej uczy na błędach i to na swoich. Bronzer jest naprawdę ładny, ale serio, słuchajcie, jest mocny. Muszę zobaczyć też inne odcienie, bo formuła mi się bardzo podoba, ale mam wrażenie, że trochę jaśniejszy odcień byłby jednak dla mnie lepszy. Róż Sephora Collection. Nakładam zazwyczaj miks tych dwóch produktów. Tutaj mamy róż w kremie. Super, że jest osłonka, dzięki czemu te wszystkie paprochy, jak i produkt w kamieniu nie dostaje się do kremowej części. I ja sobie miks tych dwóch odcieni nałożę jeszcze na policzki. Ale jest taki Jest taki ten policzek naprawdę mocno rozświetlony. Nie wiem jak w kamerze, ale tu wydaje mi się, że jestem mega ciemna, że z tym bronzerem serio przesadziłam. Jeśli chodzi o markę Kosas, to ja uwielbiam te ich formuły, tak samo różu i tego bronzera. Ona nie jest taka sucha, ma bardzo ładne wykończenie na skórze. No ale ten odcień jest dla mnie ciutkę za ciemny. Sprawdzasz sobie na stronie, czy są jaśniejsze. Moje brwi już zdecydowanie potrzebują henny. Jeśli chodzi o makijaż oka, to wykonałam taki mój standardowy wariant, ale mam tutaj do testów maskarę od marki Rabanne. Także sobie zaraz ją wspólnie przetestujemy. Otworzymy, zobaczymy, jaka jest szczoteczka. O, standardowa, taka jak lubię. Przechodzimy do tuszowania. Bardzo ładnie te rzęsy rozdziela i jest naprawdę delikatna. Podoba mi się, że robi dużo rzęs. W ogóle dobrze wypada już przy takim pierwszym zetknięciu. Wiecie, że często te tusze od razu po otwarciu bywają ciężkie, jeśli chodzi o aplikację i sklejają też te rzęsy. To tutaj czegoś takiego nie widzę. Oczywiście się ubrudziłam delikatnie, ale zaraz się tego pozbędę. Wzmocnię trochę nasadę. Świetne jest to, że moc tego tuszu możemy sobie bardzo ładnie budować. Skończę jeszcze tuszowanie poza kamerą, pozbędę się tych odbić i do Was wrócę. Zrobimy sobie piękne lip combo. Jeśli chodzi o usta, konturówki od Make Up For Ever już Wam niejednokrotnie pokazywałam. Bardzo lubię na nich pracować, są precyzyjne, łatwo się temperują. Mam tutaj piękny odcień. Wydaje mi się, że ja już Wam go tutaj pokazywałam. Odcień sześćset. I teraz nałożę sobie ją na usta. Będę dziwnie mówić. Najpierw rysuję tak zwane serduszko, a później od dołu do góry. Jeśli szukacie konturówki, którymi łatwo się pracuje, to Wam bardzo ten wariant od Make Up For Ever polecam. A teraz przejdziemy do ust i tego zestawu od Tarte. Tu jest jeszcze w ogóle taki słodki brelok. Zobaczymy sobie te sześć odcieni i zdecydujemy, który nakładamy, ale serio trzy gratis. No ceny zestawów w Sephora często są świetne. Mnie jeszcze kusił taki zestaw pielęgnacji od Tatcha. Na razie się wstrzymałam, zobaczymy. Ten ich klasyczny krem jest podobno świetny, ale zobaczcie, jaką błyskotkę ja tu znalazłam. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Tu jest błyszczyk.
Mamy jeszcze jeden. Są też te ich masełka do ust, które ja bardzo lubię. Zaraz sobie coś wybierzemy. Kolejne masełko, to już bardziej różowe. Idealne nudziaki. Jeden brązowy, drugi różowy. Tu mamy ten z drobinkami, on też jest piękny, bardzo ładnie wygląda na ustach. Same hity widzę od tej marki. I tu jest jeszcze maska do ust z marakują. Super. Świetny jest ten zestaw, serio. No i nie wiem, co my sobie nałożymy. Może pójdziemy w to masełko lekko brązowe. W sumie do tej konturówki takie cieplejsze masełko będzie ładnie wyglądać. Mm. I teraz tak, z drobinkami czy bez drobinek? Chociaż ten też ma lekkie drobinki. Dobra, zrobimy sobie ten bardziej brązowy. I nakładamy na usta. To się tak genialnie rozprowadza. Ten blask jest niesamowity. Pięknie wygląda. Ja ostatnio, słuchajcie, jak robię usta konturówką, to lubię sobie te boki tak mocniej rozcierać, żeby to serduszko było najbardziej zaznaczone, a reszta tak delikatniej. No i tak prezentuje się skończony makijaż. Dajcie znać, co wpadło Wam w oko.